Szczęść Boże. Usiądzie ze mną ojciec? Co to jest Eucharystia?
Na ołtarzu widzicie chleb i kielich. Otóż oczy wasze temu się sprzeciwiają, ale żąda tego wasza wiara. Chleb jest ciałem Chrystusa. W kielichu jest krew Chrystusa. Dlatego zaś, bracia, nazywa się to sakramentem, bo co innego widzimy, a co innego przyjmujemy. To, co widzimy, ma postać cielesną. To, co przyjmujemy, owocuje duchowo.
Nie pierwszy to raz stwierdzamy, że Bóg w miłości do człowieka posuwa się aż do ostateczności, aż do punktu, za którym zaczyna się niemożliwość i absurd. Przecież to prawie niemożliwe, żeby człowiek miał spożywać ciało Boże. I to nie w jakimś tam sensie symbolicznym, ale prawdziwie.
Pan powiedział: jeżeli nie będziecie spożywali mego ciała i nie będziecie pili krwi mojej, nie będziecie mieć życia w sobie. Powiedział to ten, który sam jest życiem. Śmiercią byłoby dla człowieka sądzić, że życie skłamało. Otóż kiedy Pan to powiedział, zgorszyli się jego uczniowie, wprawdzie nie wszyscy, jednak liczni, i pomyśleli sobie: twarda jest ta mowa, któż jej słuchać może. Kiedy Pan to poznał, odpowiedział na niewyrażone głośno zarzuty: to was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego, jak będzie wstępował tam, gdzie był przedtem? Oto co chciał przez to powiedzieć. Sądzicie, że to ciało moje podzielę na części, a członki pokroję i dam wam? A co będzie, jeśli ujrzycie Syna Człowieczego, jak wstępuje tam, gdzie był przedtem?
Ten, który cały wstąpił do nieba, z pewnością nie może być strawiony. Zatem dał nam zbawczy posiłek swojego ciała i krwi, a zarazem rozwiązał pytanie o swoją integralność. Niech więc spożywają ci, którzy spożywają, niech piją ci, którzy piją, niech łakną i pragną, bo życie spożywają, bo życie piją. Spożywać je to znaczy się wzmocnić, a kiedy się wzmocnisz, nie słabnie to, czym się wzmacniasz. Pić je to tyle samo, co żyć. Spożywaj życie, pij życie, a będziesz miał życie i całością jest życie. Wówczas to się stanie, to znaczy życie dla każdego będzie ciało i krew Chrystusa. W sakramencie spożywamy je widzialnie. W rzeczywistości duch nasz spożywa i pije.
To jest w pełni zrozumiałe, że tylko człowiek napełniony Bogiem może stać się zdolny do życia wiecznego. Ojcze, wytłumacz jeszcze, jakie jest miejsce Eucharystii w całości dzieła Chrystusowego.
Pan nasz Jezus Chrystus chciał zostawić nam zbawienie w swoim ciele i krwi. Dlaczego zaś każe nam spożywać swoje ciało i krew? Bo jest pokorny. Gdyby nie był pokorny, nie moglibyśmy go spożywać ani pić. Patrz na jego nieskończoność. Na początku było Słowo i Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Oto pokarm wiekuisty. Lecz spożywają go aniołowie, spożywają moce najwyższe i duchy niebieskie. Spożywając, nabierają mocy, a ten, który obdarza ich nasyceniem i radością, pozostaje nienaruszony. Otóż co człowiekowi do tego pokarmu? Kto znajdzie serce dostosowane do takiego pokarmu? Zatem w mleko się on przemienił i dostosował do maluczkich. Oto w jaki sposób mądrość Boża karmi nas tym pokarmem. Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Patrzcie, co za pokora.
Dałeś im chleb z nieba, chleb aniołów spożywa człowiek. Słowo przedwieczne, którym żywią się aniołowi, równe Ojcu, jest spożywane przez człowieka. Ponieważ istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem. Takim właśnie żywią się aniołowie. Lecz ogołocił samego siebie, aby człowiek mógł spożywać chleb aniołów. Przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnymi do ludzi, a w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci na krzyżu, abyśmy z krzyża otrzymali ciało i krew pańską jako nową ofiarę.
A więc to nie jest żadna metafora, kiedy Syna Bożego dającego się nam spożywać pod postaciami chleba i wina nazywasz chlebem aniołów.
Napisano w psalmie: dałeś im chleb z nieba, chleb aniołów spożywał człowiek. Któż jest tym chlebem z nieba, jeśli nie Chrystus? Aby człowiek mógł spożywać chleb aniołów, Pan aniołów stał się człowiekiem. Gdyby to się nie stało, nie mielibyśmy jego ciała, nie spożywalibyśmy chleb z ołtarza. Śpieszmy się do dziedzictwa, bo otrzymaliśmy już stamtąd wspaniały zadatek. Bracia moi, pragnijmy życia Chrystusowego, bo jako zadatek otrzymaliśmy śmierć Chrystusa. On, który wycierpiał nasze nieszczęścia, miałby nam nie dać swojego szczęścia.
Sakrament Eucharystii, ciało i krew Pańska złożone za nas w ofierze na krzyżu, został ustanowiony w przeddzień męki Pańskiej. Chrześcijanie kolejnych pokoleń zazdroszczą apostołom, że byli tak blisko Chrystusa, że mogli być świadkami i uczestnikami tamtych jedynych w dziejach wydarzeń.
Pan własnymi rękami uświęcił wieczerzę i dał uczniom, ale nas na tamtym posiłku nie było. A jednak tę samą wieczerzę spożywamy w wierze codziennie. Tę samą. I nie sądźcie, że byłoby czymś wielkim być obecnym bez wiary na tej wieczerzy, którą On własnymi rękami podawał. Lepiej później spożywać w wierze, niż wówczas w sposób wiarołomny. Pawła, który uwierzył, wtedy nie było. Był natomiast Judasz, który zdradził.
Również dzisiaj liczni biorą udział w tej wieczerzy, mimo że nie widzieli tamtego stołu, nie widzieli też ani nie smakowali chleba, który Pan trzymał wówczas w rękach. Jednakże również dzisiaj liczni na tej wieczerzy wyrok sobie jedzą i piją, gdyż jest to ta sama wieczerza.
Ale przede wszystkim jest Eucharystia, rzecz jasna, chlebem codziennym. Tylko obawa przed nadużyciem może nas słusznie powstrzymywać przed przystąpieniem do stołu pańskiego. Chciałbym Cię zapytać, Ojcze, czy są jakieś zasady, którymi należy się kierować, aby z jednej strony przystępować do Komunii Świętej jak najczęściej, a z drugiej, żeby nie dopuścić się nadużycia sakramentu?
Ktoś powiada, że nie należy przyjmować codziennie Eucharystii. Zapytujesz go dlaczego. Bo powiada, żeby godnie przystąpić do tak wielkiego sakramentu, należy wybrać takie dni, w których człowiek żyje bardziej nieskazitelnie i wstrzemięźliwie. Kto bowiem spożywa niegodnie, potępienie sobie spożywa i pije. Inny przeciwnie. Jeśli rana grzechu i atak choroby są tak groźne, powiada, że należy powstrzymać się od tego lekarstwa, decyzją kapłana każdy powinien odsunąć się od ołtarza dla czynienia pokuty i na mocy takiej samej decyzji powinien powrócić. Na tym bowiem polega niegodne przyjmowanie, że ktoś przyjmuje Eucharystię w tym czasie, kiedy powinien czynić pokutę. I nie do jego decyzji należy odchodzić od komunii, ani do niej wracać. Zresztą, jeśli to nie są grzechy tak wielkie, że ktoś uważa się za odłączonego od komunii, nie powinno się powstrzymywać od codziennego lekarstwa ciała pańskiego. Otóż najlepiej zrobi ten z nich, kto przerwie ów wzajemny spór. Najważniejsze, żeby trwali w pokoju Chrystusowym. Każdy zaś niech postępuje według tego, co zgodnie z wiarą uważa za pobożne. Żaden z nich bowiem nie ujmuje czci ciału ani krwi pańskiej, ale spierają się gorliwie o to, jak ten zbawczy sakrament uczcić. Przecież Zacheusz i setnik nie kłócili się wzajemnie o to, kto z nich lepiej postępuje, mimo że ten pierwszy przyjął Pana z radością do swego domu, drugi zaś mówił: nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Obaj w różny i jakby przeciwny sposób uczcili Zbawiciela. Obaj żałowali za grzechy. Obaj dostąpili miłosierdzia.